W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku ojciec Augustin Fuentes odwiedził siostrę Łucję w klasztorze w Coimbrze w Portugalii. Było to spotkanie, które miało wkrótce rozbrzmieć echem w sercach wielu wiernych na całym świecie. Podczas tej wizyty ojciec Fuentes odbył długą i głęboką rozmowę z siostrą Łucją, jedną z trójki dzieci, którym objawiła się Matka Boża w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Siostra Łucja, będąca już wówczas zakonnicą karmelitańską, zwierzyła mu się z nieujawnionych wcześniej szczegółów dotyczących tajemnic fatimskich i proroctw Madonny, które do dzisiaj budzą żywe zainteresowanie i pobożność wśród katolików na całym świecie. Podczas tej rozmowy siostra Łucja podzieliła się z ojcem Fuentesem swoimi przeżyciami i przemyśleniami na temat objawień, które miały miejsce w Fatimie, oraz ich głębokim duchowym znaczeniem. Opowiedziała o troskach Matki Bożej dotyczących przyszłości ludzkości, o wezwaniu do nawrócenia, pokuty i modlitwy, a także o zagrożeniach, które mogą spotkać świat, jeśli wezwania te nie zostaną wysłuchane. Jej słowa, pełne prostoty, ale i głębokiej mądrości, stały się źródłem inspiracji dla wielu, którzy pragnęli zrozumieć i odpowiedzieć na przesłanie z Fatimy. Ojciec Fuentes, głęboko poruszony wyznaniami siostry Łucji, postanowił rozpowszechnić jej słowa. Dzięki jego staraniom przesłanie to dotarło do szerokiego grona wiernych, przyczyniając się do rozwoju kultu fatimskiego i pogłębienia pobożności maryjnej. Dziś, ponad pół wieku później, nadal możemy wsłuchiwać się w jej słowa i odnajdywać w nich drogowskazy dla naszego życia duchowego. Tajemnice fatimskie, objawione trójce pastuszków Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi, wciąż pozostają jednym z najważniejszych wydarzeń w historii współczesnego Kościoła katolickiego. Objawienia te miały miejsce w czasach, gdy świat stawał w obliczu wielkich wstrząsów, pierwszej wojny światowej, rewolucji bolszewickiej i nadchodzących trudnych lat międzywojennych. Przesłanie z Fatimy, które niosło ze sobą wezwanie do modlitwy różańcowej, pokuty i poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi, stało się wezwaniem do duchowej odnowy i nadziei w obliczu nadciągających ciemności. Siostra Łucja przez wiele lat swojego zakonnego życia pozostawała skromną świadkinią tych wydarzeń. Jej życie, pełne modlitwy i poświęcenia, stało się milczącym, lecz wymownym świadectwem wiary i oddania się Bogu. Rozmowa z ojcem Fuentesem była jednym z nielicznych momentów, kiedy publicznie podzieliła się swoimi przemyśleniami i głębokim zrozumieniem objawień. Dziś, kiedy wspominamy to historyczne spotkanie, mamy okazję ponownie wsłuchać się w przesłanie, które siostra Łucja przekazała ojcu Fuentesowi. To przesłanie, wzywające do nawrócenia, modlitwy i zaufania Bożej Opatrzności, jest nadal aktualne i potrzebne w naszych czasach. Obyśmy, idąc śladami fatimskich pastuszków i wsłuchując się w głos Matki Bożej, potrafili odnaleźć drogę do pokoju i prawdziwej duchowej odnowy.
Wysłuchajmy teraz słów siostry Łucji opublikowane przez ojca Fuentesa.
Dobrzy trwają na ścieżce dobra, ale bez zwracania uwagi na to przesłanie. Źli, z powodu swoich grzechów, nie widzą kary Bożej, która już na nich spada w tej chwili, ale także kontynuują swoją ścieżkę zła, ignorując przesłanie. Ale Ojcze, musisz wierzyć, że Bóg wkrótce ukarze świat i strasznie go skarci. Kara z nieba jest nieuchronna. To, co się wydarzy, będzie bardzo smutne dla wszystkich i dalekie od bycia szczęśliwym wydarzeniem, jeśli świat nie będzie się modlił i pokutował przed tym czasem. Nie mogę podać więcej szczegółów, ponieważ z woli Najświętszej Dziewicy jest to nadal tajemnicą. Tylko Ojciec Święty i biskup Fatimy mogą znać tę tajemnicę, chociaż zdecydowali się jej nie ujawniać, aby uniknąć wpływu. Jest to trzecia część orędzia Matki Bożej, która pozostaje tajemnicą do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Powiedz im, Ojcze, że Najświętsza Dziewica powtórzyła moim kuzynom Franciszkowi i Jacyncie, a także mnie, że wiele narodów zniknie z powierzchni ziemi i że Rosja będzie narzędziem niebiańskiej kary dla całego świata, jeśli nawrócenie tego biednego narodu nie nastąpi wcześniej.
Słowa siostry Łucji z Fatimy wciąż brzmią jak proroctwo z innego czasu, które zdaje się mieć nieprzemijającą aktualność. Co oznaczają dla nas dzisiaj słowa, że Bóg wkrótce ukarze świat i strasznie go skarci? Czy współczesne wydarzenia na świecie mogą być interpretowane jako realizacja zapowiedzianych kar bożych? Jak interpretować wzmiankę siostry Łucji o tym, że wiele narodów zniknie z powierzchni ziemi, a Rosja będzie narzędziem niebiańskiej kary? Czy ta przepowiednia może rzeczywiście mieć związek z geopolitycznymi wydarzeniami ostatnich dziesięcioleci? Co oznacza brak ujawnienia pełnej treści tajemnicy przez Kościół? Czy to tylko kwestia polityki, czy może istnieją głębsze duchowe przesłania, których nie dostrzegamy? Słowa siostry Łucji z Fatimy, jakie przekazała ojcu Fuentesowi, wciąż wywołują głębokie refleksje i kontrowersje wśród osób zainteresowanych objawieniami maryjnymi i duchowymi przesłaniami Kościoła katolickiego. Jej przepowiednie o karze Bożej spadającej na świat oraz o konieczności nawrócenia i modlitwy są nie tylko ostrzeżeniem, ale także wyzwaniem do zastanowienia się nad kondycją współczesnego społeczeństwa i naszych własnych duchowych postaw. W kontekście współczesnych realiów globalnych, gdzie konflikty, niesprawiedliwość społeczna, zagrożenia środowiskowe i moralne kryzysy stanowią nieodłączny element codzienności, pytania, które stawia siostra Łucja, nabierają szczególnego znaczenia. Czy możemy dostrzec w dzisiejszych wydarzeniach oznaki kar bożych zapowiadanych przez nią prawie sześćdziesiąt lat temu?
Kwestie związane z Rosją jako potencjalnym narzędziem niebiańskiej kary, jeśli nie nastąpi jej nawrócenie, wywołują dyskusję na temat roli geopolitycznej tego kraju oraz możliwych implikacji na przyszłość globalnego porządku politycznego i społecznego. Te pytania i wątpliwości, które stawiają słowa siostry Łucji, prowokują do refleksji nad stanem współczesnego świata oraz naszą indywidualną odpowiedzialnością duchową. Czy jesteśmy gotowi przyjąć wezwanie do modlitwy, pokuty i nawrócenia, które podkreślała? Czy to, co widzimy dziś, jest zapowiedzią kolejnych etapów jej proroctwa? Odpowiedzi na te pytania mogą być kluczem do zrozumienia przesłania Fatimy w kontekście współczesnych wyzwań i nadziei na przyszłość. W dalszej części wywiadu siostra Łucja mówi:
Ojcze, diabeł toczy decydującą bitwę przeciwko dziewicy, a jak wiesz, tym, co najbardziej obraża Boga i przynosi mu największą liczbę dusz w jak najkrótszym czasie, jest podbój dusz poświęconych Bogu, pozostawiając w ten sposób pole świeckich bezbronnych i pozwalając diabłu łatwo je zdobyć. Powiedz im także, Ojcze, że moi kuzyni Franciszek i Jacynta poświęcili się, ponieważ zawsze widzieli, że Najświętsza Dziewica była bardzo smutna we wszystkich swoich objawieniach. Nigdy się do nas nie uśmiechała. Ta udręka, którą w niej widzieliśmy, spowodowana zniewagami wobec Boga i karami, które groziły grzesznikom, przeniknęła nasze dusze. Będąc dziećmi, nie wiedzieliśmy, jakie środki podjąć poza modlitwą i składaniem ofiar. Z tego powodu, Ojcze, moim zadaniem jest nie tylko mówienie o karach materialnych, które z pewnością nadejdą na ziemię, jeśli świat nie będzie się modlił i czynił pokuty. Nie, moim zadaniem jest ostrzeżenie wszystkich przed bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty naszych dusz na wieczność, jeśli pozostaniemy przywiązani do grzechu. Ojcze, nie powinniśmy czekać na wezwanie do pokuty skierowane do świata z Rzymu przez Ojca Świętego, ani na wezwanie do pokuty ze strony biskupów naszej diecezji lub naszych zgromadzeń zakonnych. Nasz Pan często używał tych środków, a świat nie zwracał na to uwagi. Teraz każdy z nas musi zacząć pokutować duchowo. Każdy z nas musi zbawić nie tylko własną duszę, ale także wszystkie dusze, które Bóg postawił na naszej drodze.
Słowa siostry Łucji są jak wołanie w ciszy współczesnego świata, przypominające o istocie duchowego konfliktu, który toczy się na naszych oczach. Kiedy mówi o diabelskim podboju dusz poświęconych Bogu, jakie refleksje nasuwają się na temat roli duchowości i jej znaczenia w obliczu coraz bardziej sekularyzowanej rzeczywistości? Czy widoczne zjawisko apatii duchowej jest odpowiedzią na to, co opisywała jako smutek Najświętszej Dziewicy?
Jakie znaki współczesnego świata mogą być interpretowane jako ostrzeżenia przed nadciągającymi karami materialnymi i duchowymi? Kiedy siostra Łucja opowiada o ofiarowaniu się przez Franciszka i Hiacyntę, aby pocieszyć Matkę Bożą, jakie lekcje wyciągamy na temat bezinteresowności, modlitwy i poświęcenia? Czy dzisiejszy świat zbyt łatwo ulega pokusom konsumpcjonizmu i egoizmu, ignorując głosy nawołujące do duchowego nawrócenia? Jakie działania możemy podejmować, aby odpowiedzieć na jej wezwanie do osobistego nawrócenia i modlitwy duchowej, nie czekając na zbiorowe wezwania z hierarchii kościelnej? Słowa siostry Łucji przypominają nam, że każda jednostka ma swoją rolę w duchowej przemianie. Czy jesteśmy gotowi podjąć to wyzwanie, aby zbawić nie tylko własną duszę, ale i dusze innych? Czy nasza odpowiedzialność duchowa sięga poza osobisty dobrobyt, by obejmować także troskę o zbawienie innych ludzi? Te pytania stawiane przez siostrę Łucję pozostają aktualne i inspirujące do głębokiej introspekcji oraz do czynnego zaangażowania w sprawy duchowe, które mają wpływ na naszą przyszłość i stan zbawienia. W kontynuacji rozmowy siostra Łucja mówi.
Ojcze, Najświętsza Dziewica nie powiedziała mi wprost, że jesteśmy w czasach ostatecznych, ale zrozumiałam to z trzech powodów. Pierwszym powodem jest to, że powiedziała mi, że diabeł angażuje się w bitwę z dziewicą, decydującą bitwę. Jest to ostateczna bitwa, w której jedna ze stron odniesie zwycięstwo, a druga poniesie klęskę. Od tego momentu jesteśmy albo z Bogiem, albo z diabłem. Nie ma kompromisu. Drugim powodem jest to, że powiedziała mi, a także moim kuzynom, że Bóg daje światu dwa ostateczne lekarstwa. Różaniec święty i nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi. Bycie ostatecznym lekarstwem oznacza, że nie będzie innych. Trzecim powodem jest to, że zgodnie z planami Bożej Opatrzności, kiedy Bóg ma zamiar ukarać świat, zawsze najpierw wyczerpuje wszystkie inne środki zaradcze. Kiedy widzi, że świat nie zwraca na to uwagi, wtedy, jak mówimy w naszym niedoskonałym sposobie mówienia, z pewnym lękiem, przedstawia nam ostatni środek zbawienia, swoją Najświętszą Matkę. Jeśli wzgardzimy i odrzucimy ten ostatni środek, niebo już nam nie wybaczy, ponieważ popełnimy grzech, który Ewangelia nazywa grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Grzech ten polega na otwartym, świadomym i dobrowolnym odrzuceniu ofiarowanego nam zbawienia. Co więcej, ponieważ nasz Pan jest bardzo dobrym synem, nie pozwoli nam obrażać i gardzić Jego Najświętszą Matką.
Słowa siostry Łucji przenikają nasze współczesne myśli swoją głębią i niezwykłością. Jej przekaz o ostatecznej bitwie między Bogiem a diabłem wydaje się być nie tylko ostrzeżeniem, ale także wyzwaniem do refleksji nad stanem naszych własnych duchowych wyborów. Kiedy rozważamy jej słowa o Różańcu Świętym i nabożeństwie do Niepokalanego Serca Maryi jako ostatecznych środkach zbawienia, musimy zastanowić się, czy nasza codzienna praktyka religijna jest wystarczająco głęboka i autentyczna. Jej przypomnienie o tym, że Bóg wyczerpuje wszystkie inne środki zaradcze przed ostateczną karą, stawia przed nami pytania o naszą gotowość na duchową przemianę. Czy widzimy w obecności Matki Bożej ostatnią nadzieję na nawrócenie i zbawienie? Czy rozumiemy, że nasze decyzje duchowe mają rzeczywiste konsekwencje? Te refleksje są nie tylko ważne dla katolików, ale dla wszystkich poszukujących sensu i głębokiej duchowości w swoim życiu. Słowa siostry Łucji z Fatimy są przestrogą przed zgubnymi skutkami grzechu i obojętnością duchową, a zarazem wezwaniem do głębszej modlitwy, nawrócenia i zaufania Bożej Opatrzności. Ich znaczenie pozostaje aktualne i inspirujące, podkreślając wagę osobistej odpowiedzialności za własne duchowe życie oraz troskę o zbawienie dusz innych.